Cześć, witam Cię serdecznie, Tomek Damian z tej strony. Jestem redaktorem naczelnym bloga tomaszdamian.pl oraz bloga maratonztomkiem.pl i założycielem m.in. Teamu RR oraz jestem trzecim rekruterem świata za ostatnie półrocze mojej firmy. Bardzo Ci dziękuję za odwiedzenie mojej strony internetowej i chciałbym Ci dzisiaj zadać takie pytanie. Czy zarabiasz w sieci tyle, ile byś chciał? Na pewno, jeżeli tu jesteś, to pewnie nie i dlatego, jak większość w branży, szukasz rozwiązania na pytanie, czy da się zarobić w MLM. Moje pytanie do Ciebie, czy zarabiasz wystarczająco dużo? Ja myślę, że dwoma głównymi powodami, problemami, jakie są w marketingu sieciowym, to są pozyskiwanie kontaktów i zarabianie pieniędzy. Dlatego jest bardzo istotne, aby znaleźć odpowiedzi na oba te pytania, jeżeli chcesz mieć sukces w tym biznesie. Więc to, co chcę Ci dać na tej stronie, to odpowiedzi na pytania i rozwiązanie tych dwóch problemów. Nauczę Cię, jak pozyskiwać kontakty, uwaga, codziennie, jak pozbyć się problemów z generowaniem ruchu w Twoim biznesie raz na zawsze. Nauczę Cię automatycznych narzędzi oraz pokażę Ci mój automatyczny system pracy. Pokażę Ci, dlaczego łatwiej jest mieć automatyczny tunel pozyskujący zamiast tworzenia skostniałej listy 100 osób. To było modne może kilkanaście lat temu, natomiast w tej chwili to już jest bardzo przestarzała, skostniała metoda. Nauczę Cię też, jak zarabiać wykorzystując automatykę systemu, nawet kiedy Ty śpisz, nawet gdy jesteś na wakacjach, nawet jeżeli potencjalny partner nie nawiąże współpracy z Twoją firmą marketingu sieciowego. Powiem Ci, ponieważ ja już wiem, jak to się robi, dam Ci dzisiaj dostęp, uwaga, do wiedzy za 947 zł. Dostaniesz to ode mnie za darmo, ponieważ ja już wiem, jak to się robi, a wyznaję metodę, że dobro powraca, więc otrzymasz ode mnie za darmo taką wiedzę. Teraz, co musisz zrobić? Wystarczy, że wpiszesz swojego maila po prawej stronie w ten formularzyk i otrzymasz ode mnie wszystkie wskazówki. Dlatego moje pytanie, czy chcesz teraz dołączyć do zwycięzców, czy chcesz sobie odpuścić? Jestem pewien, że wybierasz jednak jak większość osób zwycięstwo, a więc czekam na Ciebie po drugiej stronie. Trzymaj się, dbaj o siebie, życzę Ci sukcesów. Pozdrawiam, tomaszdamian.pl, www.listaadresowa.pl.